Dzień dobry kochani, witajcie na kanale. Dzisiaj zaczynamy od łapeczek w górę, bo każdy, kto czeka na wakacje, zostawia teraz szybko łapkę w górę. I uwaga, pierwsze mega ważne ogłoszenie, na które na pewno czekacie, czyli do kogo trafia ta właśnie nagroda, czyli fantastyczna tuba Barbie Color Reveal, seria wakacyjna, czyli najlepsza. Teraz wszyscy chyba czekają na wakacje, więc również czeka na Was tutaj wakacyjna Barbie. A kto ją zwycięża? Uwaga, uwaga! Fantastyczna tuba trafia prosto w ręce Angeliki Kudoń. Także Angelika, gratuluję Ci serdecznie. Do Ciebie właśnie wędruje ta nagroda, ta fantastyczna tuba. Twój komentarz bardzo mi się spodobał. Mnóstwo tam było powodów, za które można tylko kochać Barbie. Także stwierdziłam, że to Ty właśnie dostaniesz tą wyjątkową wakacyjną tubę. Proszę jeszcze Ciebie, żebyś się zgłosiła do mnie albo przez Instagrama, albo przez Facebooka, żebym wiedziała, gdzie wysłać paczkę. <laughs> To by się przydało. I oczywiście, moi drodzy, dziękuję wszystkim, którzy brali udział w konkursie. Nie przejmujcie się, jeśli Wam się nie udało wygrać tym razem. Konkursów będzie jeszcze więcej, więc śledźcie kanał na bieżąco. Każdy ma szansę na wygraną. No i co? Zaczynamy chyba, co? Czeka na Was dzisiaj fajny odcinek. To nadszedł ten dzień, jesteśmy w szpitalu, idziemy chyba poznać wreszcie płeć dziecka. Będzie się działo, dobra. Tak? Dobra, idziemy do recepcji. W ogóle David podszedł beze mnie. Hej, David, czekaj chwilę, co? Co to ma być? Dobra. Jak się czujesz? Fajnie, wszystko spoko, dobra, ale idą na jakieś chyba badanie. Trochę to przyspieszę, okej? <laughs> Okej, o, to gdzie ja idę? A, muszę wziąć najpierw, wiecie, wszystkie świstki. I idziemy na USG. O, widzę, dobra, tu mam, dobrze, że są w ogóle te stopy narysowane, całe szczęście, bo jakoś tak prościej się z tym chodzi. <laughs> Nie zgubimy się. Ej, tu jest nowy lekarz? Nie, to jest chyba ten sam. No ja nie wiem, czy mi nie podmienili lekarza. Ten wygląda troszkę podejrzanie, mam wrażenie, że wcześniej był inny. Chyba że już zapomniałam. <laughs> Dobra, to teraz co robimy? Ej, widzicie Davida, jaki on jest wysoki. O rany. Okej, dobra, patrzcie. Amanda się położyła na łóżku, badanie. I na bank poznają płeć dziecka, zaraz zobaczycie. Na stówę. Oho i... A, że chyba bicie serca, tak? Czy coś? Ja, chwila prawdy. Chwila prawdy. Dobra, obstawiajcie teraz w komentarzu, szybko, kto to będzie? Chłopak czy dziewczyna? Ja obstawiam dziewczynę. Obstawiam dziewczynkę. Dobra, wypiszcie swoje, zobaczymy, kto trafi, będzie śmiesznie. Dobra. No i... Chwila prawdy. Chwila prawdy. Aha, muszę wziąć... No nie, no co jest? Oszukali mnie, czy jak? Dobra, weź te wyniki.
Aha, i wychodzimy stąd. Dobra, chodź David, ruszamy. Nie chcą nas już tutaj. Wychodzimy stąd. No dobra, idziemy do kolejnego lekarza. Gdzie on jest? On gdzieś jest tu chyba na końcu, tak? Ja dobrze idę? Chyba tak, nie? Tutaj, tak, już widzę te różowe krążki. Dobra, dawaj, szybko do środka. Musimy poznać prawdę. O, ten lekarz już jakby wygląda, że to jest on. Jego poznaję. No. Dobra, uwaga. And here it is. Okej, co to jest? Zaraz się okaże, co on powie. Uwaga. Wszystko w porządku. <gasps> Dziewczynka, trafiłam! Słuchajcie, zgadłam. Baby girl jest napisane, także fajnie, będzie dziewczynka, dobrze. Uhuhuhuhu. Możecie też napisać w komentarzu, jakie imię byście wybrali, ale będzie fajnie. Dobra. Ja tak coś czułam, że się będzie działo. I wracamy do domu razem z Davidem. Okej, proszę bardzo. I opuszczamy zaraz szpital. Do wyjścia! Szybko, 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 szybko. Dawaj, dawaj, tu. Do domu. Dobrze. Ale super, widzicie? Dobra, będzie dziewczynka, także czadersko. David już powiedział, że się cieszy. Okej, dobra. Ej, teraz chociaż wreszcie widać, że ten brzuch ma trochę większy, bo wcześniej to w ogóle nic nie było widać. Będą dekorować pokój. O rany, ja uwielbiam dekorowanie pokoju. Dobra, zakupy. Jejku, coś, co ja uwielbiam. Dobra, idziemy. Co? Najpierw sałatka? Nie, no ja chciałam zakupy. O nie, dobra, idziemy szybko po tą sałatkę. Tak wiecie, raz, dwa. Ile wy jecie? No, co to ma być? Ja co chwilę robię albo kawę, albo robię sałatkę, albo jakieś porządki w tej kuchni. No wiecznie coś. Aha, ej, to trzeba będzie ukroić wszystko, ale jajca. Dobra. Ja się nastawiłam na dekorowanie pokoju, a tu cięcie marchewki, no. Trochę mnie, wiecie, zmylono tutaj. Zrobiono w jajko po prostu. Dobra. Nie, i teraz wszystko tak muszę po kolei kroić. Jeszcze tu jabłko. O rany, oczywiście nie mogę trafić w to. Dobra, mam. Dobra. Tnij jajko, ja powiedziałam? Jabłko, nie? Dobra, tu jest jabłko jak coś. Albo to było coś innego i nie widziałam. Ej, to chyba był burak. <clears throat> Ja myślałam, że to było jabłko. Dobra. Jeszcze coś? Nie, dobra. Bierzemy miskę. O, i co? Aha, tu do stołu, dobra. W porządku, już myślałam, że muszę znowu komuś zanieść. Dobra. Postaw i zjedz. Dobra. Pychota, marchewka i buraki. Ciekawa sałatka, nie powiem, ciekawa. I... Dobra, to lecimy. Zobaczcie, ja już chwyciłam iPada i ruszę teraz wybierać imię dla dziecka. Dobra, ciekawe jakie w ogóle będą do wyboru. O nie, no hej, proszę się tu przesunąć, ja to muszę usiąść. Dobra. Ej, tu są imiona.
Hej, dobra, muszę wybrać przynajmniej dwa, ale fajnie, ja myślałam, że to wiecie, tak będzie, że tylko tak sobie popatrzę, ale fajnie, jak Nowa Amina? <laughs> Nie, Amina to trochę dziwne imię. Kojarzy mi się po prostu z aminami, jak w biologii, wiecie, białka i te sprawy. Kali, Ember, Aliza, Finally, Aria. O, Aria to jest pierwsze, które brzmi tutaj spoko. Alina, River, Olivia, Emma, Ava, Emily, Chloe, Ella, Lily, Sophie i Harper. Dobra, z pierwszej kolumny chyba żadnego bym nie wybrała, jakoś tak mi się nie podobają. Jak już z tej drugiej, podoba mi się Ava, Emily, Emily chyba nie, Chloe, Chloe też jest ładne, Ella, Lily też jest ładne, Sophie, nie, zostanie chyba Ava, bo mi się podoba i jeszcze mi się podoba Sophie, też jest ładne. No to już wybrałam jedno, no i drugie Sophie i jest. Co, nie mogę z jednej? <gasps> Nie mówcie, że nie mogę z jednej tabeli, to będzie wtedy straszne. Dobra, to zostawię Sophie, a z drugiej jakbym musiała wybrać, to będzie Aria. No, ale akcja, rozumiecie? To ja bym wolała tylko z tamtego. Okej, wybrałam dwa. No tak, no te mi się podobają, no bo nie mogłam wybrać z tamtej tabeli, no. Co poradzić? Imiona wybrane, ciekawe co dalej. Dobra, idziemy po lody, no i to ja rozumiem, lody można wziąć sobie z lodówki, fajnie, dobra. Lecimy po pyszne lody, ciekawe jakie wyciągnie. Hej, tu normalnie wszystko jest przygotowane, widzicie, jeszcze ciasto jest w ogóle, nie mogę teraz wycelować w te lody. Dobra, mam je, jakie fajne, takie w ogóle dwukolorowe, dobra. Proszę bardzo, że ja tu sobie niby mam usiąść, tak? Dobra, i jemy lody. Pycha. <laughs> Dobra, mam co? Aha, mam wziąć sukienkę jakąś, tak? To ja teraz jestem Amandą, dobra. No to chyba się przebieram. Zgadza się? Dobra. Co tu mam za ubranka? Jest sukienka. Wow. Szok. Szok, jest jakiś inny ciuch niż ten, co ona tu cały czas nosi. Dobra, idziemy się przebrać. Super. Uhu. A nie, to Davida jest. Zaraz tą sukienkę wziął? To ja chyba czegoś nie ogarnęłam. Czy on się w coś innego, po prostu w jakiś dres? Ale się wystroił. Jestem w szoku, David, ale się wystroiłeś. <gasps> No wreszcie! A nie. Nie, no dlaczego? Ej, ja myślałam, on ma iść po swoją walizkę, tak? A ja myślałam ogólnie, że będę już, wiecie, dekorować ten pokój dla dziecka. Co to w ogóle ma być? Dobra, David się szykuje do pracy do końca, w porządku, kluczyki i rusza. Dobra, do głównych drzwi tutaj gdzieś, nie?
Proszę bardzo. I David wychodzi. Świetnie. Ach, to zdaje się, że Amanda została sama. Dobra, idzie do pokoju. Chyba o ten pokój chodzi, co? Tak, o sypialnię. Dobra, i ona co? Musi się pewnie spakować do szpitala. Dobra, tu jest jej plecak. Ej, to są już ubranka dla Bobasa, ale fajnie, dobra. Wrzucamy je tu, tu jakieś spodenki. W ogóle miała być niby dziewczynka, a są same jakieś niebieskie dodatki. Czemu nie różowe? <laughs> Dobra, torba spakowana. O rany, zobaczcie, to są jeszcze jakieś kolejne dodatki. Butelka to jest... Nie wiem, co to jest ogólnie. Tu jest jeszcze jakaś druga butelka, a tamto nie mam pojęcia, co to było. <laughs> Ale zdaje się, że już jest komplet. O, co teraz na nas czeka? Co jeszcze zostało? O rany, słuchajcie, chyba jedziemy do szpitala, zdaje się, tak czy nie? Dobra, bo ona ma wziąć telefon. <gasps> Chyba tak. O rety, ale akcja. Teraz szok, dobra. Okej, no, rzeczywiście, jedziemy do szpitala. I szybko coś poszło w ogóle. Dobra. Okej, szybko, David, przyjeżdżaj. Dobra. Gdzie ten David? W takiej chwili go nie ma? Okej, Amanda, słuchajcie, wstała. I lecimy, lecimy. Jeny, ktoś zadzwonił dzwonkiem w ogóle tu do nas. Dobra, lecimy szybko. Szybko, szybko do szpitala. Okej, bang. Ej, tu był David w ogóle, siedział na kanapie. Ciekawa sprawa. Dobra, wychodzą. O rany. Ej, w ogóle tego się nie spodziewałam, patrzcie. To już jedzie na tą salę operacyjną, szok. O rany. I zamknął nam drzwi przed nosem, jak na filmie. Biedny David został sam. <laughs> Ale akcja. O rany, dobra, patrzcie, już jest Bobas tutaj. Ale szok w ogóle. Jakiś blady ten Bobas taki był. <laughs> To było dopiero ekspresowe tempo. Chyba teraz będziemy wracać do domu, co? Chyba tak. Okej, patrzcie. Jesteśmy, ostatni chyba już ten rozdział. Rozdział 5. Dobra, jesteśmy w domu i teraz słyszę już, że Bobas strasznie płacze. Ej, miałam rację. Miałam rację, patrzcie, wreszcie te drzwi są otwarte. Jestem ciekawa w ogóle, jak ten pokój wygląda. Ej, ale on jest piękny, cały różowy po prostu. Szok, widzicie to? Tu jakiś w ogóle unicorn, ale mega, to już... To jest lampa, ja najpierw myślałam, że to jest sztaluga. Obrazy wszędzie, w ogóle różowe ściany, tu jakieś drzewko. Ej, jaki piękny jest ten pokój, jest mega, patrzcie na tą ściankę w ogóle z tyłu. Ale czad, a tu jest Bobas, dobra, oj, o rany, ale płaczę, okej. To otwieramy szufladę, nie wiem, co w niej jest, zaraz się okaże. Co my musimy wyciągnąć, dobra. Ach, smoczek, okej, no to spoko. To już wszystko jasne, dobra, to idziemy wtedy do tego malucha, gdzie on jest, tutaj. Okej, proszę bardzo. Co on ma w buzi? Aha, że to ten smoczek ma być, dobra, okej. No i zobaczcie, cisza od razu. Okej, i teraz co? Czas przygotować jeszcze jakieś jedzonko. Dobra, i gdzie ja mam iść? Do kuchni? No to lecimy. Lecimy do kuchni, trochę się zajmiemy Bobasem.
Okej, dobra, dobra, kuchnia z tej strony. I gdzie czeka to jedzonko? Nie mówcie, że tosty będę robić. Nie, dobra, jest butelka jakaś przygotowana na mleko. Tak? I ja tu nic więcej nie muszę zrobić? Nie, tu coś jeszcze chyba. Tu, a, że ją trzeba tu napełnić, tak? Czy umyć? Czy co tu trzeba zrobić? Umyć, okej, dobra. Miałam rację, dobra, butelka umyta. Teraz jeszcze chyba ją trzeba napełnić, no nie? Gdzie tu jest jakieś mleko, coś? A, że tu trzeba podejść, dobra. Okej, jest. I teraz co? Bierzemy tą butelkę. Aha, że to trzeba zdjąć, dobra, tą górę. Dobra, jest zdjęte i tu jest, to jest mleko w proszku, czy co to jest? Chyba tak, chyba serio jest to mleko w proszku. Dobra, no to wrzucamy do środka. I co, i to będzie zalane i koniec? Ach, to mleko w proszku, dobra. I jeszcze woda, w porządku. Zalewamy. Jeny, to jest cały proces. A to czarne jest? To chyba nie taki kolor powinno mieć, nie? Nie wiem. Chyba że o czymś nie wiem. Okej. Aha, wymieszamy. Dobra, ale to ja już idę wtedy do tego bobasa, tu gdzieś jest, nie? Dobra, idziemy w takim razie do pokoju dziecka. Gdzie jest ten pokój? Tutaj. Dobra, skręcamy! O rany, ale fajnie, dobra. No, lecimy, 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 lecimy. I proszę bardzo. I ten pokój tak mi się podoba, jest mega, naprawdę jest ładny. Dobra, i proszę bardzo, i butelka. Dobra, wyjmujemy to i dajemy butelkę. No i świetnie. Co mam otworzyć? Aha, tutaj. Aha, że to trzeba tam schować, tak? Okej, otwieramy. A, nie ta półka, to są pampersy, to ja złą półkę <laughs> otworzyłam. Okej, smoczek na miejsce i bierzemy śliniak, dobra. I czas na jedzonko, no to ruszamy. Okej, zakładamy śliniaczek i pijemy mleko. Super, no zobaczcie, jaka profesjonalna opieka. Ha! Udało się! To kochani, sami widzieliście, ile dzisiaj emocji, ile się działo, tak jak Wam obiecywałam na samym początku. Także jak lubicie tego typu właśnie gry z takimi bobasami, to koniecznie dawajcie łapeczki w górę, może wtedy poszukam jeszcze jakąś inną grę, też taką fajną, także koniecznie dawajcie znać. Zapraszam Was oczywiście do subskrypcji kanału, żebyście byli na bieżąco i widzimy się już w piątek o godzinie oczywiście 15, także koniecznie bądźcie i do zobaczonka! Buziaki!